But all black we still pray. Jesteśmy w lesie. Jestem pięćdziesiąt metrów od domu. Wchodzę do lasu. Jest tu niesamowicie fajnie. <clears throat> Idę do sklepu. Idę też sobie posiedzieć. Zapalić sobie jointa, którego przed chwilą skręciłem. Wyszedł zajebisty jak zwykle. Tutaj jest fajnie. Wczoraj tu poszedłem. Pełno mrówek pod nogami. No i cóż, no jest tu zajebisty las. Można tu biegać. Będę tu biegał. Dziś miałem biec lasem, ale jednak pobiegłem drogą tam asfaltową. Dobrze się tam biega. Pobiegam trochę po asfalcie, po równym, żeby potem wkroczyć tutaj na nierówny teren. Bo tutaj będzie trudniej, nogi będą zapewne bolały bardziej po treningu, nie? I tu jest po prostu, no cóż, zaraz będzie, zaraz będzie takie skrzyżowanie. Wczoraj tak zarąbiście świeciło słoneczko. Robiłem sobie trochę walki z cieniem. Czułem się zadowolony, czułem się szczęśliwy. Było fajnie. Ciekawe, co tam u Oli. Wczoraj robiliśmy trening, ona osobno, ja osobno. Dziś nie jechaliśmy już razem do pracy. Ona pojechała do innej. No i cóż, ciekawe, czy się odezwie. Na przykład dzisiaj. Miałem jej pokazać swoje teksty, bo nie chciałem jej za dużo powiedzieć o sobie. Ale pomyślałem, że moje teksty powiedzą jej coś o mnie. Pytała mnie o piosenki, ale powiedziałem, że jej nie powiem, jak je znaleźć na YouTube, bo są brzydkie. No wstydziłbym się, bo to są prze-, przeważnie stare piosenki, które nagrałem i miałem co innego w głowie i jest tam dużo przekleństw, wyzwisk i różnych takich. A chciałbym jej pokazać się od lepszej strony niż wiecie. Od tej, którą też mam. Mamy, wszyscy mamy dobrą i złą stronę. Udajecie taki, jeśli udajecie takich świętych, to wcale tacy nie jesteście. Tylko kłamiecie najzwyczajniej w świecie. No i cóż, idę sobie. Zaraz zapadnie cisza. No i cóż, jutro trzeba wstać do pracy. Przyszedłem z pracy. Bieg zajął mi około piętnastu minut, skakanka tyle samo. To był półgodzinny trening bez odpoczynku. Leciało ze mnie, oczy zalane potem, musiałem skakać z zamkniętymi oczami. Ale mi szło. Powiem szczerze, że Zrobiłem trzy treningi w niedalekim, w niedalekiej przeszłości, teraz najbliższej, i bardzo dobrze mi szło. Dwa pierwsze praktycznie nie skusiłem. Dziś mi się zdarzyło, bo naprawdę trochę już byłem zmęczony, nie? Po pracy. I jeszcze wiecie, od razu wczorajszy trening i to wszystko w ogóle. Za dużo też nie zjadłem, wczoraj już wieczorem nie jem. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Już, już widzę zmianę w moim ciele. Już patrząc na mój brzuch, on staje się coraz mniejszy. I obiecuję wam wszystkim, że zrobię formę życia. Nie wiem, dostałem jakiegoś kopa. Wiecie. Żyjesz, kurwa, w jakiejś, kurwa, obskurnej celi z jakimiś, kurwa, nieciekawymi gośćmi. Nagle marzysz o tym dniu. Marzy... Pamiętam, jak byłem na siłowni, kurwa, z dwoma mordercami, kurwa. I z jednym typem z ode mnie z celi, kurwa. Wszyscy, kurwa, koksy jak chuj. A jak chłopak sześćdziesiąt kilo i marzyłem sobie wtedy, że kurwa, marzyłem o tym dniu, kurwa, że będę w Holandii, wiecie, i będę mógł sobie iść, kurwa, spokojnie, kurwa, nikt nie będzie mnie, kurwa, gnębił, że sobie jointa niosę, kurwa, i sobie idę zapalić, kurwa. Dobra, kurwa, wyłączam się. Jeszcze nie dotarłem chyba do tego, kurde, skrzyżowania, chyba że się zgubiłem, ale to nic, znajdę się. Także pozdrawiam was wszystkich, życzę wam miłego dnia. Dbajcie o siebie, o zdrowie, o rodzinę. I to by było na tyle. Ciao, amigo.